Dzień dobry, witam wszystkich na dzisiejszym filmie. Mam takie y, cztery zdrapki, dwie super linie, ekstra linię jedną i paradiso. Zdrapmy sobie te zdrapki. Więc zaczynamy. Mam nadzieję, że pójdzie fajnie i będzie fajna wygrana. Numer czterdzieści jeden, super linia. Drapiemy. Piłka i serce. Jest serce i na tym koniec na razie. Kości i, i parasol. Kości, tutaj jest, są kości i parasol. I jeszcze tutaj kości. I kolejne kości i parasol. Czapka i, i księżyc. Jest księ-, czapka i to wszystko. Balony i, i słońce. Balony zdrapane. Jeszcze jedne balony zdrapane. Słońce się nie pojawiło. Gwiazda i słoń. Jest słoń, jest jeszcze jeden słoń tutaj. Gwiazda też. Niestety nic więcej nam się nie utworzy. Nie ma żadnej linii. Zdrapka przegrana. Kolejna super linia z numerem czterdziestym drugim, więc to jest zaraz numer obok, więc może ta będzie szczęśliwsza. Lody i, i dzwon. Lody i dzwon. Taka szczęśliwsza, że na razie nie ma żadnego symbolu. Rolki i łódź. Łódź. I jeszcze tutaj jedna łódź i rolki. To by było na tyle. Księżyc i arbuz. Coś tu mamy.
I jeszcze tutaj kolejna motyl i leżak. Motyl i leżak. Leżak. I nic tu więcej, moi drodzy, nie, nie mamy. Tęcza i piłka. Jest tęcza, jest piłka, ale są też inne symbole, więc linii nie ma. Ostatni symbol to jest podkowa. Podkowy są, ale niestety nic nam nie dadzą. Kolejna zdrapka przegrana. Tu jest N, tu jest J. Później sprawdzimy dokładniej. Ekstra linia teraz. Ekstra linia z, z numerem dziewięć. Ptak i, i serce. Jest serce, jest ptak. Jeden, drugi. Jeszcze jeden. I tutaj jeszcze ptak. I tu. I jeszcze tu. Moneta i cytryna. Co my tutaj mamy? Jeszcze jedna cytryna. Nie ma monety? No, nie ma monety. Balony i, i popcorn. Jest popcorn. Jeszcze jeden popcorn. Balony też się pojawiły. I jeszcze tutaj balony. I tutaj. I, i popcorn, tak? Popcorn. I jeszcze tutaj był popcorn. Opuściłam go. Wiatrak i rower. Wiatrak, wiatrak. Jest rower i rower daje linię. Jest zwrot dwadzieścia złotych. No fajnie, bardzo się cieszę. Wiatrak i rower. Czy coś tu jeszcze wydrapiemy? Jeszcze tutaj wiatrak. I tutaj jeszcze są dwa rowerki.
Klapki i gwiazda. Gwiazda, czy tu nie było słońca? Sprawdzimy najwyżej później. Gwiazda i klapki szukajmy. Jedna, jedyna gwiazda nam tutaj się pokazała i więcej nie ma nic. Kolejne podkowa i, i teraz słońce dopiero jest podkowa i jest tutaj słońce. Tu jest słońce. Czy coś tu jeszcze będzie? Jest podkowa. Rolki oczywiście pilnują. No i na razie nie ma nic więcej. I dzwon. Dzwon, którego nie ma. A jeszcze tutaj zobaczcie podkowa. I czy czasami nie było łodzi? Nie było. Sprawdzimy sobie tutaj te litery. Trzy razy D. Ekstra linia, więc to jest wygrana dwadzieścia złotych, która jest tutaj. Paradiso z numerem dwudziestym. Zobaczymy, co dla nas ma. Chmura i serce, ta zdrapka. Tu jest chmura, tu jest serce. Tu nawet są dwie chmury. I na dole, co my jeszcze dołożymy? I serce, i chmura. Kolejne torba i tęcza. Jest torba. Jest torba tutaj też. I tęcza po lewej. Na dole coś jeszcze dołożymy. Torba i tęcza nie ma. Kompas i parasol. W pierwszych dwóch nie ma, w następnych są kompasy. Są kompasy, tu po prawej nie ma i tutaj w takim razie jest paras-, parasol jeden i nawet drugi. Kostka i mewa. Kostka, mm, mewa i tu jeszcze dołożymy kostkę. Zdrapane.
Pomarańcz i foto. Foto. No jest kilka szans, ale co będzie, to się okaże. Są dwa aparaty i kolejne dwa symbole, palma i flaming. Palma, flaming tutaj nie ma. <clears throat> Tutaj też nie ma, więc musi wszystko być tutaj, tak? Nie. Palmę gdzieś przeoczyłam. A dobrze, już ją widzę w pierwszym. Tu jest flaming i tu sobie teraz pojedziemy, bo tu jest właśnie palma. Tutaj są tylko dwa symbole w tej części. Yy, koszulka. Jest tu koszulka. Czy tutaj jeszcze jest jakaś koszulka? No niestety nie ma. I ostatni symbol. Nuta. Tu nie ma nuty. Tutaj też nie ma nut, a jest nuta. Ojej, a ile tutaj brakuje symboli. Tutaj w ogóle nie ma nuty. Także nie ma linii, moi drodzy, wygranej. Dobrze, że ta ekstra linia nam trochę sypnęła. Te super linie są przegrane. I ta ekstra linia nam dała dwadzieścia złotych, więc jesteśmy z tej gry na minusie dziesięć złotych. Dziękuję, że oglądaliście. Bardzo Was proszę o subskrypcję. Pozdrawiam Was wszystkich bardzo serdecznie. Dużo zdrowia Wam życzę i do zobaczenia do następnego razu. Pa!